Witam was w odcinku ro- z Robloxa. Wow.
Hej.
To jest mój kuzyn. Nie będę pokazywał niku, haha.
A czemu?
Dobra, widzowie.
Nie będą mnie dodawać najwyżej.
Zamknij się. Hardcore czy... Ja myślę, że hardcore.
Hardcore.
Mamy jedną sekundę. A nie, sześćdziesiąt. Siedzę. To jest hardcore.
Ja też siedzę. O, jestem przed tobą. Ej, pokaż, moje skrzydło tutaj jest.
Czekajcie, muszę kamerę poprawić. O, madam, madam, madam.
Pok.
Madam, madam. O!
Ja chodzę sobie tutaj.
O. Jest git.
No nie, ja chcę być koło ciebie.
Hmm.
Gdzie ty jesteś?
Nigdy nie będziesz obok mnie. Hihi. The nigger's pussy. Tak? To ja będę stał.
Ja te...
On nie ma koszulki.
Kto?
Ja będę prowadził. Madam.
Ja będę prowadzić.
Mm, nie. Dobra, ja wolę usiąść, bo zaraz mnie nie przeteleportuje.
No też.
Ja mam ty, taki bad, bo...
Ej, odjechało ode mnie. Odjechało. Ej, weszło mi.
Ja nie możecie mi...
Patrzcie. Hardcore!
Dobra, zrobię tak, żebyście wszystko widzieli. Widzicie, ja już jedno zakończenie zrobiłem z tym.
Nie siedzi w mnie.
Jan, idź tam za drzewo, tam jest taki jedno, taka rakieta albo kot, pamiętam dobrze. Tam coś jest, pamiętam.
No bo ja nie pokazuję.
O! Banda! G.
Nie po... Kot.
No.
A po co mi ten kot?
On ci tam da jakiś achievement czy coś.
A tu jest jakiś list.
Apteczka?
Cat tag. O, jakiś list. Projekt Z.
Nie mogę. O, pączek! Donat.
Rakieta jeszcze tu jest, koło szkoły rakieta.
Donat.
Mam jakiś cat tag. Gdzie ty jesteś? Widzę cię.
Ja pierdolę.
O, moje miejsce. Jako jedyne mam zakończenie. E, złaź! Czy powinniśmy opuścić zajęcia? Pominiemy. Pomiń klasy, koniec świąt. No nie idźcie do klasy.
Kilka. Ja pominąłem.
Chujony idą tylko. Ja nie idę.
Ja pominąłem.
Siema. Już idę, idę.
Hmm. Ja muszę znaleźć swoje miejsce.
Dzięki, mam cztery apteczki, wow. Ja to jestem chyba przygotowany.
O! Jestem prawie za tobą.
O! The niggas. Siema.
Chyba.
Ja nie idę do klasy.
A co się samotnie?
Siema. Nie wiem, ale już idę. Oj. Przeteleportuje mnie, jak nie będę. Wywalaj! Nie mogę wyjść. Mój wózek. O.
Ja patrzę, czy już nie idą zombie przypadkiem, bo tu będą szli później.
O. Mm. Jestem na... E, co jest? Aha! Dobra. Co za frajerzy. Aż donata, dwa donaty musiałem zjeść. Obrażenia będą mi zadawać frajerzy.
Kto?
Bo nie siedziałem. O. Ukradnę ci krzesło. <laughs> Hehe. Bo ja mogę strzelać. Principal needs me.
To się wołał.
Czekaj.
To jest dziwne, że ją wołał dyrektor.
Nie to.
A czemu ona poszła?
Dobra.
Czemu ona poszła?
Wow.
Ja mam...
Nie. Moje! Moje!
Ej, bo... Ej, bo ja wziąłem tego jakiegoś...
Uuu.
Ja wziąłem tego jakiegoś dziwnego kota i dostałem taki dziwny...
Co?
To.
No wiem, to jest medalion taki, wiesz.
Miau.
Hej. What is this? What is this? What is this? What is...
Czemu to jest do góry?
Nała! To nie można przejść, ale ja widzę, co tu się dzieje. Ty, ukradnę mi krzesło moje. Hej, teacher is going gdzie? Gdzie ty, ją, gdzie ty widzisz teacher? Ja nie widzę.
Nie ma. A, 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 ona się przeteleportowała.
I zadała ci obrażenia.
E, co powiedzieć nauczyciel?
Yy,
Zachowajmy to. Nie, powiedzmy, powiedzmy, kapusie. Kapusie z nas. Będziemy kapusiami.
ale co?
Powiedzmy nauczycielowi, co tu się stało. Proszę.
Jest cztery cztery.
Będziemy kapusiami.
Jest, było cztery na cztery, czyli nic.
Będziemy kapuś. Co ja?
No nie, na ciebie powiedzieli.
To nie ja. Naprawdę. To nie ja. To on.
To nie.
O ty stara plukwo. I co? Nie lubię nikogo z tej klasy oprócz mojego kuzyna.
Ja nie lubię tego, co się naskarżył niby na ciebie.
Konfident! O, mam pomysł. Kurde. <laughs> Tak zawsze mi w podstawówce robili. W której dalej jestem. Uwaga, protrik!
Um,
Kurde, protrik! Kurde.
może pójdziesz do klasy.
I... Idź do stołówki, pisze.
A.
Siema, mogę ci z burgera?
To ja jako jedyny zostałem w klasie, a nie. Ktoś jeszcze.
Dostałem list.
A gdzie jestem? Ktoś napisał fakt.
Fuck. Principal, dobra, okej.
I siu.
Dziękuję, już idę.
Siu.
Ja idę zanieść list panu principalowi.
O. Dawaj mi tego.
Siema, wyglądasz jak multi.
Dawaj mi tego burgera.
Oficer. O, przez okno weszłem.
Dawaj mi tego burgera! Nerd Nathan.
Halo? Mam dla pana list.
Prin, Principal First. Ale nie mam żadnego.
O! Zabiłem.
Możemy w końcu wziąć tego głupiego burgera. A skąd ja mam wziąć jakiś list?
No ja już go dałem.
A ja nie mogę wziąć.
Siema multi.
Gdzie ty jesteś?
Idę, no ja już go wziąłem, Jan. Jestem głodny, idę sobie e, iść na zajęcia historii do klasy naukowej.
Do jakiejś naukowej.
Albo historia. Będzie ciekawy.
Naukowej.
No dawaj historia, proszę. Ja, no proszę. Będzie równo, będą równe szanse.
Jak to powiedzieć?
Wow! Nie zdążę, siadaj! Jan, dawaj tu na same tyły, jesteśmy bad boye. Dawaj tu, Jan, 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 Jan. Siadaj. Ja pierdolę.
No dobra.
Przepraszam.
Dobra, nagrywam już.
Przepraszam, naprawdę. Jezu, aż trzydzieści minut tutaj siedzieliśmy.
A już jest ciemno.
O, what is this, what is this? O, siema! A ty wyglądasz jak Senito, kurde. Sentino. Ale bity. Y, y, y. Co?
Jak jest?
Jakie zombies? Jakie zombies?
Ja tu nie... Ja tu nic nie widzę.
Ja też nie. Co on gada? Jakie zombies? Sento! Jakie zombies? O, Dominus. I, ale ja mam na sobie Dominusa.
Ja nic nie widzę.
Albo mam jajko. Jakie zombies?
No ja też nie widzę tu nic.
Oby Multiego nie zaraziło, jeśli jest. Dobra, ja już mam kruk. Idę walczyć. Jan, chodź walczyć.
A ty widzisz zombie jakieś?
Nie. Principal? Chyba Principal został zarażony.
O M G. Nie ma tu nic.
O...
Ja patrzę ciągle i tu i tak nic nie ma.
Nie, nie ma zombie w szkole.
To po co ty wyszłeś?
Chu. Umieść deski na oknach, aby obronić szkoły.
Nic tu nie zrobimy.
Nie. E, e.
No nie ma. Może nie ta sala.
Nie ma nigdzie. Ja mówiłem, żebyśmy poszli na historię. A tam są deski na środku.
Tu na historii, tu na historii by było zombie?
Pewnie jo, pokazane przy oknie jo. A jakbyśmy nie poszli do tej, do w ogóle do klasy.
Nie przereportowała. Nie.
Ale gdzie wy jesteście? Mamy deski.
Ja wziąłem broń. Ale nie mogę jej wziąć, nie wiem czemu.
Jestem jedyną osobą, która wzięła te głupie deski. Zaraz mi kurde zjedzą i będę musiał płacić febrc, których nie mam. Principal? Ha, Principal jeszcze żyje.
Gdzie ty jesteś?
Here.
Trzeba jeszcze principala ochronić. Principal! Hej, hej.
Na samym środku.
Nie da się. O, a what is this? What is this?
Principala trzeba obronić.
Nie chcę, żeby ten dziad, wiesz, nie chcę, żeby ten był zombie. Mm, sprzątający, wiesz.
Wow, bo to będzie chyba boss.
No, no ale on jest łatwy. Jak on się nazywał? Ten, co sprząta w szkołach?
Aha, to my mamy tutaj to dawać.
A gdzie?
To już jest zapełnione.
Pa, mogę uderzyć z deski.
Czekaj, może dyrektora damy radę.
Nie, próbowałem, nie da rady.
Principal.
Jan, mogę cię zawsze uleczyć, nie?
No to my mamy jeszcze tutaj zabudowywać.
Dobra, Jan. Ja sobie biorę deski na później.
Ja też mam deskę na później.
Kurde, znikła.
No.
Coś tu było.
Patrz, czy nie idzie zombie.
Ja wolę się tam do klasy cofnąć, wiesz?
Auto jakieś przyjechało.
To jest chyba boisko, wiesz?
A.
No, boisko.
Chyba po dzieci.
No nie!
Szef łazienka.
Czemu ten?
On do nas podbiegł. Pobiegł.
No ja nie lubię tego zakończenia. Bo za nie nie ma żadnego achievementu takiego.
Mamy iść do łazienki.
Siema!
Ale tu mamy ograniczony czas.
Ja już mu H P zadaję jak coś.
Gdzie ty jesteś?
A, zadaję mu H P.
Chodź do łazienki.
A, a, a. A to, to, co to, to, to? Ja to mam. Mam to. Mam antidotum! Wczepię w niego antidotum!
Ale później.
Aj.
Ja poszedłem do łazienki.
Będzie lepsze zakończenie może. Ja też jestem w łazience. To trochę wygląda jak mój papieros.
Cztery godziny później.
Cztery godziny później. Jak można aż tyle w kiblu siedzieć? Don't know what to do. Open, open. Czekaj, ja wam zaraz powiem. Dobra, nic tutaj nie ma. Ogółem mówię. Zaraz się tutaj przeteleportuję. Puncher Dave! Policjant! Psiarnia! Puncher Dave nas uratował. Czyli to nie jest to gówniane zakończenie.
Dobra.
Jej! Mam antidotum. Chcesz?
Nie.
A ten pączek...
Siema principal. Jak coś to nasz lista, nie? I za apokalipsę zombie, nie? Tylko mówię.
To gdzie mamy iść?
Nie wiem.
Donut Dave.
Gorzej widać. E, ja głosuję, żebyśmy poszli na miasto.
Ja też. Ale to jest miasto.
Nie.
Blocks. Blocks ny go? Ny go?
Chyba to jest nazwa miasta. Open. O, idziemy! Aha. Blocks and Go to jest chyba ten.
Co?
Eee, sklep z rzeczami, o? Dobrze mówię? No.
Miasto
Bierzemy, bierzemy, Jan, zbieraj, zbieraj.
jedzenie?
A co, mamy bez jedzenia? O! Ketchup!
Mamy zbierać
Blocks i kole, wszystko, Jan. Nawet biny. Jesteśmy jedynymi osobami, którzy żyją.
już?
No spójrz. Ile jeszcze nam zostało? Gdzie one są?
Tutaj.
A wszystkie półki są przeczesane. Jest.
Dobra.
O nie. Siema? Halo?
Tu coś jest.
Pączek Dave, nie otwieraj. <laughs> Dave!
Pączek Dave.
Dobra. Na szczęście.
Ugryzło go.
Nie. Dave? Nara. <laughs> Coś go... Chyba coś cię ugryzło, Dave, wiesz?
Uciekaj.
Ketchup, Jezu.
On mówi, żebyś uciekał. Chodź, Blues.
Run, Forest!
Gdzie mamy iść? Pączek Dave.
Dobra, jeszcze jesteśmy z Dave'em.
Uuu.
Psiarnia.
Ale przecież Dave jest...
Ciekawe jak tam nas... Jak coś, Dave, mogę ci zawsze dać antidotum.
Ty no! Możemy...
Dave!
On nas zostawił.
Dave!
Dave.
Tylko się nie, nie teleportuj. Proszę. <laughs>
Teleportował się.
O, siema. Uuu! Exploder Celes. Szukamy, szukamy.
Ej.
Żelazo, żelazo, żelazo. Szukaj czegoś. Pączek Dave!
Nie.
Kiedy to się stało?
Nie.
Ty, co jest? Dave! Ja mam dla ciebie antidotum, Dave. Jan, spieprzamy.
Ja uciekam.
O, chcesz antidotum?
Ej, ej, ale Donat Dave jest tam.
Kurde, pączek.
Patrz.
Ty. Dwóch pączków. Dave, chodź tu.
Ona tu...
Dam ci antidotum, jak coś się zawsze mogę cię uleczyć. O, dobra kampa. Nie radzę ci tam stać. Dostał, dostał, dostał. Powiedz, jak będziesz miał mało H P.
Mam mało H P.
Ja, nie! Proszę.
Szybko uciekaj.
O, pączek. Widzisz, jaki ja miły? Dave, to koniec. <gasps> Snajperzy w nas strzelają, a za co w nas? Za co? Jak? Jezu, ja idę do celi.
Nie też.
Za co w nas strzelacie? Tam macie pączka Dave'a.
Bo ja są ten.
Donat.
A mold donat.
Siema, pączek Dave. Ciekawe, czemu z nim walczymy. Tu nie ma Donata. To jest zamknięte. Nie, dostałem zaraz hita. Hi. Prawie bym hita dostał.
Ej, ja, bo tymi pączkami chyba da się strzelać.
Weź.
No bo pa, mam go i pokazuję coś na Dave'a. Na pączek Dave.
Nie, dostałem strzała. Młody harcerz. No to strzelaj w niego.
Nie mogę.
Bez kitu. Pieprznąłem go. Co, czemu mnie przeteleportowało?
Mnie też.
Ale to było bez sensu. Dobra.
Pa.
Co?
Nie, ja muszę się puścić.
Dave, chcesz...
To pa.
Nie. Się ciesz.
Dziękuję. O, pączek!
What the fuck? Widzisz? Warto było wziąć to antidotum. <laughs> Weź już nie umieraj, dobra? No otwieraj te cele. O Jezu, jeszcze walka z zombie.
Kurde.
A ty nie masz broni! A, do, masz, dobra.
Mam. Kurwa.
Jezu, ja zaraz umrę.
Ja też.
Jan, nie gadaj, że zmarnowałem na ciebie antidotum.
Nie, nie zmarnowałeś. Pokonałem.
Dobra, otwieraj! Ja go biorę, jo, bo ty nie możesz coś strzelać. Dobra?
No ale może nie mnie strzelaj, co?
A po co nam on?
Co?
Otwieraj tego donata śmiesznego.
Ja?
Nie ty.
Tam jest!
Otwarte?
No, bo nie, bo chyba to same ciągle nie będzie otwarte. No.
Donata?
Use. Trzeba poczekać, aż to pójdzie. Strzał! Trafiłem w niego. Nie! Cela się zamknęła nagle.
Mam mało H P.
Jeszcze to mi H P zabiera, jak ona z tym przyciąga. Serio?
No co?
Jezu, nie, nie będę cię zabijał. A skąd ja mogę wziąć już to antidotum? Z ciebie stał się pączek! A nie, myślałem.
A co, ja jestem zombie?
Kurde, i widzicie, widzowie, nie wygrałem dla was.
To jest przepustka.
Kur... co? Ile ja będę za to płacił? Zero. Dobra, widzowie, zaraz stawię jeszcze jeden odcinek, ale to już będzie dzisiaj ostatni. Nie wiem z czego. Zastanawiam się. Żegnam.